Ja byłem w Radzie Powiatu przy likwidacji, przy decyzji likwidacyjnej szkoły w Kołbieli, tam gdzie mieszkam. To myślę, że w moim przekonaniu to była o wiele trudniejsza decyzja niż dzisiejsza, biorąc pod uwagę właśnie chociażby dzieci, chociaż tego nie można porównywać. Natomiast co chciałbym powiedzieć tutaj do pana, panie radny. Ja już w tamtej kadencji się wypowiadałem w tym duchu i zawsze o to staram się dbać. Nie wykorzystujmy takich rzeczy do pewnej promocji. Nie wykorzystujmy. To są rzeczy, o których pan mówił, o których mówiliśmy dużo na Komisji Oświaty, co ta szkoła daje, co nauczyciele dają tym dzieciom. My żeśmy o tym rozmawiali i to jest niezaprzeczalne, że dzieci w trudnej sytuacji potrzebują wsparcia. Natomiast dziwię się troszeczkę pana wystąpieniu. Dlaczego?